Słuchaj tego, bo ja już nie mam siły do życia. Ta rozgwiazda to jest dopiero numer cyrkowy. Ona nie ma mózgu. Zero, nul. A jakoś żyje, żre i wygląda, jakby miała wszechświat totalnie w dupie.
I trzymaj się, bo dalej jest kabaret. Ta madame nie ma krwi, ona działa na morskiej wodzie. Ja po jednym łyku wody po 20 nie śpię całą noc. A ona? Spa wellness w środku ciała.
A teraz hit miesiąca. Urwie jej się ramię? To ona. Spoko, zrobię nowe. Ja jak ułamię paznokieć. Minuta ciszy, świeczka, żałoba. A ta?
Dobra, teraz cię dobiję. Ona je brzuchem. Wywala żołądek na zewnątrz i mówi mniam. A ludzie wybrzydzają nad zupą. I wisienka. Ona ma oczy na końcach ramion. Patrzy lepiej niż połowa kierowców na rondzie.
Podsumowanie? Zero mózgu, zero krwi, zero stresu. Odrosną jej części ciała, nie przejmuje się niczym i wygląda, jakby całe życie miała wakacje all inclusive. Szczerze? To bardziej ogarnięta istota niż większość mojej listy znajomych.